Witajcie na kanale Wiewióra w akcji. Dzisiaj spróbuję ułożyć kilka płytek. Zobaczymy, co mi wyjdzie. Zaczynamy od rozrobienia kleju. Fajny mikser! Trochę jak robienie naleśników. Już wystarczająco. Będzie mi potrzebny wielki kawałek styropianu, gdyż nasze płytki są bardzo, bardzo duże, a ja jestem mała i chuda i niestety nie poradzę sobie bez tego kawałka styropianu. Podobno ta płytka waży 20 kilka kilo. Już wiecie, po co był mi styropian. O, wygląda tak. I jedziemy z klejem. I na początku nakładamy packą klej na naszą płytkę. Trzeba nam to równomiernie rozprowadzić i wygładzić. Jednak stwierdziłam, że będzie mi łatwiej to robić trochę mniejszą packą z tak zwanym grzebieniem. Pamiętajmy, że klej musi być wszędzie. Nasza płytka gotowa jest już, aby ją położyć, ale do tego potrzebuję pomocnika, gdyż sama nie dam rady, więc poprosiłam tutaj fachowca, który mi pomoże ją przenieść. Także do samego brzegu, do lewej. Delikatnie, żeby nie porysować płytki, puszczam. I sprawdzamy poziom. Poziom idealny. Jacyś dobrzy fachowcy musieli wylewać tą podłogę. Mogłam związać włosy. W międzyczasie posmarowaliśmy następną płytkę. Przykładamy równiutko i kładziemy. I rzecz jasna trzeba umieścić też krzyżyki, aby zachować dystans pomiędzy płytkami na późniejsze fugi.
One są naprawdę bardzo ciężkie. Dobra, kładziemy następną do smarowania styropianem. Jakby to powiedzieć, wypadki też się zdarzają. Także tej płytki już na pewno nie posmaruję klejem. Ale został nam tu jeszcze taki kawałeczek. Tutaj rzecz jasna nie położymy całej płytki. 46,5. Będzie ok. Nie obyłoby się bez specjalistycznej maszyny. Mamy taką płytkę, gdzie została nam z innych docinek, żeby nie marnować całej. Patrząc na tarczę, jest 46,7, czyli jak będzie akurat. Będzie głośno. I ostatnia docinka. Pamiętajmy o tym, że miejsce, w którym cięliśmy, było od ściany. Wyszło mi nawet równo, ale na dzisiaj kończę kładzenie płytek. Jestem dzisiaj już trzeci dzień na budowie, trzeci dzień układam płytki. Jestem naprawdę bardzo zmęczona. Urosły mi bicepsy, gdyż jedna płytka waży ponad 20 kg, także naprawdę się narobiłam. Zostały tylko cokoliki i skończenie fug. I myślę, że naprawdę będzie to bardzo fajnie wyglądało.
Następny dzień pracy. Dzisiaj będę fugować, czyli będzie nam potrzebna zaprawa. O, prawie wypadła, czyli tak zwana fuga. Oczywiście patrzymy na instrukcję, jak wymieszać ją z odpowiednią ilością wody. Mamy tu wiadro z wodą, wiaderko do rozmieszania. Moje fajne mieszadło, które nam ostatnio też pomagało. Jeżeli chodzi o robienie fug, mamy tutaj taką bardzo prostą instrukcję. Czyli instrukcja wygląda tak: przeczytaj instrukcję na opakowaniu. <laughs> I dalej będziemy nakładać nasze fugi, ale najpierw będziemy musieli oczyścić naszą powierzchnię płytek i delikatnie nawilżyć wodą. Także sypiemy. Woda nasza. Uwaga, chlapie. Powolutku, powolutku. W międzyczasie dbam o czystość w miejscu pracy, żeby nam nie zostały te wszystkie kropki. Nasza fuga jest już gotowa. Wygląda mniej więcej tak. I fugujemy. Zaczynamy od cokolika. Nadmiar usuwamy. Nasza pierwsza fuga jest już gotowa. Wyczyszczona i wyschnięta. Zostało jeszcze kilka ładnych metrów. Jest! Słuchajcie, moje płytki już są skończone, zafugowane i ogarnięte. Zajęło mi to 5 dni. Jak na taką małą kobietę to chyba nie ma tragedii. Zobaczcie! <laughs> Także, kochani, zapraszam Was na mój kanał Wiewióra w akcji. Mam nadzieję, że chociaż trochę pomogłam Wam dać chociaż malutki instruktaż, jak ułożyć płytki w naszych pomieszczeniach. Nie jest źle. Jeszcze nie odpadły. Buziaki, pozdrawiam!